Cześć, witam w kolejnej odsłonie wieści ze stadionu. Jak widzicie, muszę się streszczać, bo ochrona zaczęła ganiać postronnych widzów, nie wiem czemu. No ale widać, że trybuna wschodnia ładnie idzie w górę, widać, że jakieś pomieszczenia tam będą. Już tam jakiś strop parteru się pojawił. Krzesełko, które wydaje się samotne, ale w dalszej części okaże się coś innego jeszcze. Widzimy, że skończyli już drugi rząd poliwęglanów. Na trybunie zachodniej gruntują lub kładą żywicę epoksydową na schody. Niestety nie znam się na tym. Pod dachem też cały czas dzieją się jakieś prace. No i widzimy szyby w pawilonach. Budynek Akademii też stąd wygląda coraz lepiej. I tu słuchajcie, najważniejsza rzecz dzisiejszego dnia. Krzesełka na tej trybunce, widać kolorki fajne. Z krążących legend na temat stadionu wynika, że główne trybuny będą w takiej samej kolorystyce, dojdą jeszcze żółte krzesełka. No, widać, chcieli przede mną pochować, ale nie zdążyli. Na stronie Pogoni są tylko oparcia, u mnie macie kompletne. No oprócz tego widzimy jakieś, nie wiem, czy to jest podgrzewanie, czy drenaże. Niestety na tym się nie znam. No i jeszcze na koniec serdeczne pozdrowienia i życzenia urodzinowe dla twitterowego Daniela. Życzę, żeby strzelił w barwach Twittera co najmniej drugie tyle bramek, czyli drugą. No i na dzisiaj kończę, dzięki.